Co to jest za szaleństwo? No zobaczmy.
Drugi raz. Przypuszczam, że trzeci. No kurwa, debilu, nie w matryce, kurwa.
<laughs>
Ja roz...
Ja chcę więcej. Ja chcę zobaczyć więcej klipów z pijanego diabła. Ja potrzebuję więcej klipów pijanego diabła. Proszę mi o linki wysyłać tutaj. Na naszych klipach przepięknych. To jest za mało. To jest za mało. Tego musi być więcej. O, o, o. O, jest. To trwa sześć minut dwadzieścia sekund.
Uwaga! O kurwa, działa!
Jeszcze ta ostrość z kamerki, że tutaj jest zaznaczona. <laughs> Nawet ostrej kamerki nie ma. No. <laughs> Diabeł, jak ty nawet na siebie ostrości kamerki nie masz. Tutaj jest ostrość.
Wow, teraz zrób to samo z drugim.
Nie, czekaj, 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 czekaj.
Jakieś iskry chyba szły. Chyba jakieś iskry szły, szły kurwa, co?
No nie, no chuje.
Jeszcze ta wódka <laughs> wyciągnięta.
To był tu ding to dong, ale...
Cześć jednorożec, witam.
Masz więcej pieniążka, majstrajma.
Kurwa, Rudy, jesteś na czacie?
<laughs>
Rudy jest informatyk, kurwa, on ogarnia. Rudy, chodź! Chodź, kurwa, na Discorda.
Ja pierdolę.
Ja słyszę ten ton. Ja słyszę ten ton diabła, to jest pijany ton diabła.
Zasilanie podłączyłeś w ogóle?
Spierdalaj. A nie, nie dołączyłem, poczekaj.
No kurwa. Kurwa, ulung jak chuj, nie?
To jest charakterystyczny ton pijanego diabła. Każdy go zna.
Się wypierdolę zaraz, kurwa.
Każdy już go zna.
No nie, no nie wiem gdzie nawet, kurwa, chuj w łeb. No było gdzieś, ale nie ma.
Ja pierdolę.
A tu jest, kurwa, czekaj.
Nie mam pytań, nie?
Minuty na minutę jest coraz lepiej.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja słyszę tylko oka, monitor się rusz.
Uwaga. O chuj, działa! Ja pier... No i cipsko.
No bo się wypiął, kurwa.
<laughs>
Twój stary się wypiął, kurwa, na ciebie, jak miałeś trzy lata.
Dwa. Aha, aha, dobra, okej.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, on go do...
No kurwa, ścisk mocy!
Monitor Adidasa masz.
Skurwy synu!
Ja...
Działaj! Dobra, ale to naprawimy.
Monitor z Adidasa, kurwa, nie?
Twój stary z Adidasa, kurwa, na podróbce jeszcze.
Masz kropelkę, diabeł, weź to sklej kropelką, przecież masz kropelkę tutaj, wystarczy, że skleisz.
Zapadki.
O, widziałeś? Kurwa, działał!
Znaczy jak pierdolisz, bo to jest kurwa tak zwane R T V.
Ja znam ten rodzaj monitora, to jest monitor za trzysta złotych, którego się kiedyś kupiło z taką myślą, ja pierdzielę, jaki tani monitor, a szkoda go jest nie kupić, jest za darmo i się popsuł i <laughs> bo możesz z nim robić co chcesz, bo nie jest ci nawet szkoda.
Blaku zero czyt. Blaku uśmiech wpłacił pięć złotych.
Siema, Blaku.
Hej na X Friza masz N I P i K R S spółki Friza, pozdrowisz?
Blaku, pozdrawiam cię. Nie potrzebuję tych danych akurat, to nie jest coś, co ciężko jest znaleźć.
Weź tam Benia, kurwa, odpal jeszcze.
Czekaj, naprawię to. Ja to kurwa naprawię.
Dobra, goniczek.
Bo ci kabel od Benia wisi, wiesz?
Twój stary to jest Benio. O, wyłączył się skurwy.
<laughs> No bo ci się wypiął, kurwa.
<laughs>
Tak, ja wiem, ja kurde, ja... Czy ja nie miałem tego samego monitora? To jest monitor od Samsunga dwadzieścia jeden i pół cala. On ma tutaj wersję, on ma tutaj e, we, wejście D V I, niebieskie D V I ma i tutaj ma normalne podłączenie na H D M I. Chyba... Ja, ja wiem, jaki to jest monitor.
No tak, gość.
Miałem kiedyś taki.
Pa, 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 tako. Czekaj. Uwaga.
Weź ten kabel na kropelkę przyklej, nie? No, weź kabel na kropelkę przyklej, ty, i będzie działać.
Nie, nie, ja to naprawię, kurwa.
Pan Morsik wpłacił pięć złotych bułka czy chleb?
Nie chcę, nie chcę zliczyć, ile razy tego benku zajebałeś już, nie?
To się tam chichocze w tle cały czas. Ktoś ma śmiech jak chochlik w tle.
Nie, pękło ani razu, tylko w tego.
Ktoś ma śmiech jak chochlik i się zastanawiam, który z nich.
Autentycznie.
To podłóż teraz benku z tyłu, bo ci się wypiął, wiesz?
A wiesz dlaczego? Patrz. No wiem, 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 dlatego nie napierdalam. Teraz obczaj.
<laughs> No i przypierdolił kartę w monitor, kurwa.
Gdzie się... <laughs>
Jak on to naprawi. Jak on to naprawi.
Jedna kratka.
Nie no, to jest upierdzielone, no nie da rady tego naprawić. Nieważne, może tylko bardziej zepsuć, ale chyba nie da się naprawić tego. Morsik, półka.
O, jedna kreska, kurwa, mówiłem? Zero! Essa naprawione, spierdalam!
Co?
Skurwysyński Bóg, mówiłem! Wystarczy ponapierdalać, kurwa.
A taki fajny
Naprawdę on to naprawił w ten sposób.
Patrzcie, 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 nie, czekaj, żeby nie ruszyć. No i chuj! Kurwa, upadł!
Musisz wbić i przekręcić o dziewięćdziesiąt stopni
Nie no, to go...
Uwaga, jedna.
i działać no scam.
A Beku się włączył.
Jedna.
Beku się włączył chociaż.
Dobra, zero, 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 patrzcie, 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 czekaj.
Nie no, jest jedna, jest jedna. O, zero, zero.
Nie, zero. Zero, kurwa! Oj, ten kurwa działa! Obydwa! Patrzcie, zero. Zero kresek.
Zepsuty, zepsuty monitor, diabeł rozjebał. Nie, diabeł jest delikatny, kurwa. Dziewczyny, zgłaszajcie się, by the way.
Ja, ja cię proszę.
N Y I T R E A N O B E I Proud, pozdrawiam z familią.
Czy on jeszcze to zje, no znowu dwie kreski, znowu się zepsuło, to się znowu zepsuło. To się znowu zepsuło.
O, dziękuję serdecznie, familię. Łatwo. Nie, no dziewczyny, ja jestem kurwa spokojny chłopak.
No przecież się znowu zepsuło to.
Jak zajebę to z racją przynajmniej, kurwa. Nawet monitor przyznał.
Ja pierdzielę, jemu to wszystko się ledwo trzyma.
Łatwo, kurwa.
U niego to stanowisko wygląda, jakby zaraz miało się całe rozpaść. Jeszcze brakuje, żeby odkręciła się noga od stołu i żeby wszystko poleciało na ziemię.
Dobra, teraz kurwa finish.
Ciekawe, kiedy zauważy. <laughs> Czemu? The fuck? Nie, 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 nie. Nie, koniec. Koniec. Jest, jestem kumplem. Mogę się pośmiać, ale jest gdzieś granica, gdzie przestaję być kumplem, a zaczynam być szmatą, bo się za bardzo z niego śmieję. I to jest ten moment, gdzie ja robię hamulec. <laughs> Nie chcę, żeby diabeł się zdenerwował. Zobaczę na drugim monitorze, jak bardzo przypałowe to jest. Zobaczę na drugim monitorze, jak bardzo przypałowe to jest.
Czy można prosić o kontakt?
Dobra, nie jest aż tak przypałowe. Jezu, dobra, za zahamował się, jednak poleciał hamulec.
Czy można prosić o kontakt do świetnego majstra?
W ciekawym momencie wróciłem K E K W.
To można, można, jak najbardziej.
Prawda, troller.
Jana Pawła, ale ja, Jana Pawła dwadzieścia jeden przez
Dziękuję za sto bicików, gruby.
Mandzio K C mniej niż trzy.
trzydzieści siedem, kurwa, w Łodzi. Zapraszam.
Okej, to było dużo. To było dużo. Gonik, pokazuj swojego klipa.
Palaj to, dobra. Ty, kurwo jebana! Kto jest who's the first? Spierdalaj, no i chuj!
Who's the first?
No nie!
O.
Monitor mi się spierdoli, poczekajcie koledzy.
Nie, muszę to zobaczyć.
<laughs> O Boże. Halo, nie chcę pełnego ekranu już. O Boże. Były jeszcze jakieś klipy z tej pięknej akcji. Nie, to już było wszystko. To już było wszystko. Ja pierdzielę, ale dymy się wczoraj działy. I to wszystko o trzeciej w nocy, jak zawsze. Trzecia w nocy, godzina dymów. Nasz diabełek. My streamer, my streamer, my streamer chat.